Tak mówi Pan. Stanę obozem jako straż dla mego domu. To słowa z księgi Zachariasza. Jezus, obudziwszy się, zgromił wiatr i wzburzone fale, a one uspokoiły się i nastała cisza. I rzekł do nich: gdzie jest wiara wasza? To słowa Ewangelii. Drodzy, zawsze zastanawiam się, czy ta historia, która wydarzyła się 2000 lat temu, jest jednak historią, która się wciąż potrafi wydarzyć. Oto każdy z nas ma łódź swojego życia i płynie przez morze. Nieraz jest piękna pogoda, a nieraz gorzej. Fale, wzburzone morze, wiatr. Człowiekiem targają różne pytania, wątpliwości. I wtedy, zakładając i wierząc w to, że płynie na tej łodzi z nami Jezus, czy czasem nie byłoby bardzo podobnie? Czy bylibyśmy w stanie Mu zaufać bez żadnych wielkich pytań i lęku? A może by się obudził i zadałby to pytanie, które zadał uczniom. Gdzie jest wiara? Wasza, twoja, moja? Czy potrafisz zaufać? I czy wierzysz w to, że na tej łodzi twojego życia płynie z tobą Jezus Chrystus? Oczywiście odpowiedź nie jest łatwa. I pewnie często wątpimy. I pewnie często zachowujemy się zupełnie podobnie do uczniów. Lęk, strach, przerażenie.
A Jezus, uspokajając wszystko, wciąż mówi do nas: gdzie jest wiara wasza? Choć zdaję sobie sprawę, że łódź życia płynie przez różne morza i oceany i jest tym, czym często tą łódź tworzymy my, naszymi wyborami, naszym postępowaniem, naszymi pomysłami na świat. Ale wierzę głęboko, że na tej łodzi wciąż jest z nami Bóg i że będąc z nami na tej łodzi, stara się nam pomóc. Tylko nieraz zostaje pytanie, czy wierzymy w Jego obecność w łodzi naszego życia. Często chyba najbardziej to widać wtedy, kiedy przychodzi sztorm. I wtedy też chyba przychodzi sprawdzian, czy wierzymy, że Jezus jest z nami. Amen.